Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj dogrywam drugą część odcinka, ile kosztuje bycie kulturystą. W tamtym odcinku poruszyłem temat kosztów miesięcznych, ile to mniej więcej wychodzi. A dzisiaj tematem głównym będzie start w zawodach. Ile kosztuje start w zawodach i ogólnie koszty to mniej więcej prepa do zawodów. Jak nie widzieliście pierwszej części, to gdzieś tutaj będzie odnośnik do pierwszej części materiału. Dobra, to pierwszą rzeczą, tutaj kosztów nie podam dokładnych, bo ciężko to wyliczyć, ale na pewno koszty prepa będą większe niż okres masowy, chociaż nie zawsze, bo teoretycznie jedzenia jest mniej, trochę więcej białka, więc w sumie te najdroższe produkty wchodzą drożej, więc to wychodzi podobnie jedzenie, ale dochodzą koszty zdrowia przede wszystkim, zdrowie ucierpi. Na prepie trzeba robić badania też częściej. No i koszty środków, na pewno więcej środków będzie używane podczas prepa niż podczas okresu masowego. Więc ta ilość środków też będzie podnosiła koszty samego prepa i tego okresu. Dobra, to weźmy taką sytuację, powiedzmy macie do zawodów około 3 miesiące, czy tam troszeczkę nawet wcześniej można się zapisywać już do zawodów. To będzie tak, wszystko zależy od tego, w ilu kategoriach chcecie startować. Mało kto startuje w jednej kategorii na zawodach, raczej większość osób startuje w dwóch, trzech, czterech, to już zależy. Dlatego to trzeba liczyć jako razy dwa, razy trzy, tutaj podam przedział. Jedna kategoria to koszt około 350 zł. W większości federacji jest to właśnie taki koszt, czyli liczmy to razy dwa albo razy trzy, tak uśredniając. Tutaj będzie się wyświetlało gdzieś tutaj cała ta tabela kosztów. Dobra, drugą kwestią będzie licencja. Obecnie na zawodach to wygląda w taki sposób, że nawet jak wykupicie kategorię, musicie co roku wykupić licencję taką jakby zawodnika, która nie wiadomo po co jest troszeczkę, ale kosztuje tyle samo mniej więcej co start w jednej kategorii, czyli 350 zł. Jeżeli startujecie w kilku zawodach w ciągu jednego sezonu w tej samej federacji, to koszt jest tylko na jednym starcie, dzieli się na wszystkie starty, jakie będziecie mieli. Ale co roku, czyli zazwyczaj jak ktoś startuje raz w sezonie, no to trzeba to doliczyć do każdych zawodów.
To jeszcze, jak już się zapisujecie na zawody, to trzeba będzie doliczyć koszty startowego stroju. Będę tutaj podawał ceny mniej więcej, jakie są do spodenek kulturystycznych i do Classic Physique, bo spodenek do klasycznej, do męskiej sylwetki osobiście nie znam, bo nie startuję w tych kategoriach, nie interesuje mnie ona. No i dlatego podam do tamtych. Tutaj koszt tych majtek startowych będzie coś w okolicach 200-250 zł. Coś takiego. Większość federacji, jak się zapisujecie na zawody, ma opcję dodania do zapisu brązowienia natryskowego. Jest to koszt coś między 400-450 zł. Takie brązowienie natryskowe. Można sobie również wykupić bronzer samemu i smarować się. Jest to troszeczkę gorsza opcja, bo ten bronzer, po pierwsze trzeba mieć osobę, która umie go nakładać, a i tak zawsze efekt będzie lepszy od natryskowego. Dlatego lepiej wykupić tamten, a różnica w cenie jest dosyć niewielka, bo tam z 300 zł wychodzi za bronzer, tam ze wszystkimi olejkami i tak dalej. Dobra, jak już się zapisaliście na zawody, minęły te miesiące i szykujecie się do wyjazdu na zawody. Tutaj ceny podróży to już wynika od tego, gdzie mieszkacie, gdzie są zawody, więc tak uśredniając, myślę 250 zł. Tyle mniej więcej wyjdzie przejazd w jedną i drugą stronę. No do 300 bardziej w sumie obecnie. Czy to pociągiem, samochodem trochę drożej pewnie będzie, ale coś takiego. No i oczywiście hotel, zakwaterowanie. Tutaj też będzie coś w okolicach 300 zł, uśredniając za jedną albo dwie noce, to już zależy, jak wam pasuje. Zawsze lepiej wziąć dwie noce i sobie po prostu po zawodach nie wyjeżdżać ten sam dzień, odpocząć na miejscu i wyjechać następnego dnia, więc zazwyczaj są to dwie noce, czyli to będzie koszt coś w okolicach 600 zł, myślę, może 500, zależy jaki hotel, ale uśredniając. Jeszcze dochodzą takie kwestie bardziej opcjonalne, które zawsze warto wykupić jakby, ale nie są jakby obowiązkowe. To będzie tak, to będzie mniej więcej 150 zł za lekcję pozowania jedną. Myślę, coś takie są mniej więcej koszty takiej jednej lekcji pozowania. Zależy z kim, ale powiedzmy te 150-200 zł za jedną lekcję. Warto sobie wziąć przed zawodami kilka takich lekcji. Tutaj gdzieś wyliczę koszt w osobnej tabelce. To będą koszty opcjonalne.
No i do tych kosztów opcjonalnych dochodzi jeszcze fizjoterapeuta. Tutaj myślę, że taka przede wszystkim jedna wizyta przed samymi zawodami, żeby rozluźnić te mięśnie, żeby na scenie były bardziej wyraźne. To jest w okolicach teraz, myślę, 200-250 zł wizyta u fizjoterapeuty. Jedna ta przed samym startem myślę, że nie jest obowiązkowa, ale warto, naprawdę warto. Więc to by było na tyle z tych wszystkich kosztów, myślę. Gdzieś tutaj będzie podana cała kwota. Tu będą raczej już widełki cenowe, nie tak jak ostatnio, bo tutaj koszty są dosyć mocno rozbieżne, więc są widełki. No i też jeszcze doliczając tam na dole te koszty opcjonalne, które mogą, ale nie muszą być. Nie obliczałem tego jeszcze, dajcie znać, czy to jest dużo, czy to jest mało. No myślę, że sporo, biorąc pod uwagę, że kaski z tego nie ma, są tylko wydatki. No to jest to sporo, jakby nie patrzeć, ale jak ktoś już to robi, myślę, to raczej jest pasjonatem, a na pasję pieniędzy po prostu nie szkoda, jak ktoś to kocha robić. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych, czy to we vlogach, czy to jak dacie jakiś fajny temat, albo mi wpadnie do głowy do poruszenia kolejny. To by było na tyle. Zostawcie suba, lajka, jak się filmik podobał i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.